Kto tam?
Fachowcy! Przez cały kraj idziemy dwaj. Majster! Majster! Nie ma. Ale... List, list. List. Mój szer docenciu. Jestem chwilowo nieobecnym z powodu, że mnie nie ma. Co on chciał przez to powiedzieć? W pierwszych słowach mojego listu donoszę ci, że czuję się dobrze, czego i tobie życzę. A było tak. No i sam pierw wyszedłem z domu i chciał trał, trał chciaw, i traf chciaw i rach chciaw, traf chciał, że spotkałem Maruszeczkę, co go nie widziałem. Więc jak jego zobaczyłem, to się ucieszyłem i on zaprosił mnie. Nigdy docent nie pij likieru ku, kuracało, bo jest szkodliwy dla zdrowia. Ma on za mało a, an, anko, alkoholu, żeby się kalkulowało, a jest do tego bardzo znaczny w chuchu, w chuchu, co jest utrudnieniem towarzyskim przy całowaniu. Wiesz, że osobiście lubię naszego, o rany, kochanego dzielnicowego, ale zapach kwiatów pomarańczy jego zraził do mnie i musiałem zmienić lokal, żeby zejść jemu z oczu. O rany. Pamię- pamiętaj, docent, żeby się zachowywać kulturalnie i względem napojów wyskokowych nie podskakiwać, tylko pić dr, drwinki. No, chyba drinki, ale pisze, pisze drwinki. Drwinki to są kulturalne mieszaniny, którymi człowiek nie upija się jak świnia, tylko jak wachlarek, wa, warchlarek, wa, wa, warchlarek. No, ch- chyba wa, warchlar, ach nie. Potem wyszliśmy z lokalu i teraz znajduję się na dworze. Jest tu bardzo miło, ptaki śpiewają to co ja. Pewnie papugi. No nie. Palmy szelestają liściami, a lazurowe morze pieści perłowy piasek. Hawaju, mój Hawaju, egzotyczny ty kraju. Chyba taksówkarz nas zawiózł ciut za daleko, ale nie mam do niego żalu, bo oś, bośmy nie znali adresu.
Jest z nami bardzo miły murzyn, który jest z zawodu kominiarzem. Dobry fachowiec, czyści kominy na transatlantykach. Przed chwilą zaczął padać śnieg, co jest tutaj rzadkością. Muszę wszystkim tłumaczyć, co to takiego ten śnieg. W ostatnich słowach swojego listu donoszę ci, że mały boj chińskiego pochodzenia przynosi mnie w tej chwili na złotej tacy drwinka, ale być może nie starczy mnie na rachunek. Docenciu, biegnij na rachunek swojemu majstrowi, bo inaczej sprzedają mnie w niewolę i będę wiosłował na galerii u miejscowych piratów. Zrób to szybko, tak jak ty to potrafisz. Ząbkowska cztery Bar Kalipso, twój majster.